Dzień dobry. <clears throat> Godzina szesnasta. Zapraszam na kolejny odcinek programu Sekrety Życia. Dzisiaj zajmiemy się takim zagadnieniem jak popularne teorie zdrowotne pod lupą nauki. Zdrowie to temat, który przyciąga uwagę każdego, a w dzisiejszych czasach internet i media społecznościowe są pełne teorii na te temat diet, suplementów i stylu życia. Niektóre z nich mają solidne podstawy naukowe, inne zaś opierają się na mitach i półprawdach. Warto przyjrzeć się kilku popularnym teoriom zdrowotnym, by oddzielić fakty od fikcji. Pierwsza to będzie dieta ketogeniczna. Rewolucja czy zagrożenie? Dieta ketogeniczna oparta na bardzo niskim spożyciu węglowodanów i wysokiej podaży tłuszczów zdobyła ogromną popularność w ostatnich latach. Jej celem jest wprowadzenie organizmu w stan ketozy, w którym spala on tłuszcz zamiast glukozy. Co mówi na to nauka? Dieta ketogeniczna może być skuteczna w odchudzaniu, szczególnie u osób z insulinoopornością. Badania pokazują, że może poprawić wrażliwość na insulinę i zmniejszyć poziom triglicerydów. Jest stosowana klinicznie w leczeniu padaczki lekoopornej, szczególnie u dzieci. Jednak długoterminowe stosowanie może wiązać się z ryzykiem niedoboru witamin i minerałów, a także problemami z układem sercowo-naczyniowym ze względu na dużą ilość tłuszczów nasyconych. Podsumowując, dieta ketogeniczna ma swoje miejsce, ale wymaga starannego monitorowania i nie jest odpowiednia dla każdego. Drugi to jest post przerywany. Sposób na zdrowie czy moda? Post przerywany, na przykład metoda szesnaście do ośmiu, gdzie przez szesnaście godzin się pości, a przez osiem je. Zyskał zwolenników jako metoda na odchudzanie i poprawę zdrowia metabolicznego. Co mówi na to nauka? Badania wskazują, że post przerywany może obniżać poziom cukru we krwi, zmniejszyć stany zapalne i poprawić funkcję mózgu.
Może również prowadzić do utraty wagi, ale głównie dzięki zmniejszeniu całkowitej liczby spożywanych kalorii. Nie jest to jednak metoda dla każdego. Osoby z zaburzeniami odżywiania lub chorobami metabolicznymi powinny podchodzić do niej ostrożnie. Podsumowując, post przerywany ma naukowe podstawy, ale jego skuteczność zależy od indywidualnych potrzeb i preferencji. Trzecie to jest suplementacja kolagenu. Młodość w proszku. Kolagen to białko, które odpowiada za elastyczność skóry, zdrowie stawów i wytrzymałość włosów oraz paznokci. Suplementy kolagenu są promowane jako sposób na zatrzymanie starzenia. Co na to mówi nauka? Badania wskazują, że regularna suplementacja kolagenu może poprawić nawilżenie skóry i zmniejszyć zmarszczki, ale efekty są widoczne dopiero po kilku miesiącach. Kolagen wspiera również zdrowie stawów i może zmniejszać ból u osób z chorobą zwyrodnieniową stawów. Jednak sam kolagen nie jest magicznym rozwiązaniem. Organizm rozkłada go na aminokwasy, które mogą być wykorzystywane do różnych celów. Podsumowując, kolagen może wspierać zdrowie i urodę, ale jego działanie jest bardziej subtelne niż sugerują reklamy. Kolejny to jest detoks sokowy. Oczyszczanie czy strata czasu? Krótkie detoksy sokowe polegające na spożywaniu wyłącznie soków owocowo-warzywnych przez kilka dni są promowane jako sposób na oczyszczanie organizmu. Co mówi na to nauka? Organizm ma swoje naturalne mechanizmy detoksykacyjne, takie jak wątroba i nerki, które skutecznie usuwają toksyny. Sokowe detoksy mogą prowadzić do szybkiej utraty wagi, ale jest to głównie woda i masa mięśniowa, a nie tłuszcz. Brak błonnika w sokach może negatywnie wpływać na zdrowie jelit. Podsumowując, detoksy sokowe nie są konieczne ani zdrowe na dłuższą metę. Zdrowa dieta i nawodnienie to lepszy sposób na wsparcie naturalnych procesów organizmu. Kolejne to są superfoods. Czy istnieje magiczna żywność?
Super, superfoods takie jak jagody goji, spirulina czy nasiona chia są promowane jako produkty o wyjątkowych właściwościach zdrowotnych. Co mówi na to nauka? Superfoods są bogate w składniki odżywcze, takie jak witaminy, minerały i przeciwutleniacze. Na przykład jagody goji mogą wspierać zdrowie oczu, a spirulina jest bogatym źródłem białka. Jednak żaden pojedynczy produkt nie zastąpi zróżnicowanej diety. Wiele superfoods jest także drogich, a równie wartościowe składniki można znaleźć w lokalnych produktach, takich jak siemię lniane czy borówki. Podsumowując, superfoods mogą być zdrowym dodatkiem do diety, ale nie są niezbędne ani magiczne. Kolejna to dieta bezglutenowa. Dla kogo naprawdę? Eliminacja glutenu stała się modna, a dieta bezglutenowa często bywa traktowana jako sposób na poprawę zdrowia i samopoczucia. Co mówi nauka? Osoby z celiakią lub nadwrażliwością na gluten muszą unikać glutenu, ponieważ wywołuje on u nich poważne objawy. Dla osób zdrowych gluten nie jest szkodliwy, a eliminowanie go z diety bez potrzeby może prowadzić do niedoborów błonnika i witamin z grupy B. Produkty bezglutenowe często zawierają więcej cukru i tłuszczu, co nie sprzyja zdrowiu. Podsumowując, dieta bezglutenowa jest konieczna tylko dla określonych grup osób. Kolejne to picie ośmiu szklanek wody dziennie. Mit czy fakt? Popularna teoria mówi, że każdy powinien pić osiem szklanek wody dziennie, niezależnie od warunków. Co mówi nauka? Zapotrzebowanie na wodę zależy od wielu czynników, takich jak aktywność fizyczna, klimat czy dieta. Organizm ma zdolność sygnalizowania pragnienia, więc picie na siłę nie jest konieczne. Nadmierne spożycie wody może prowadzić do zaburzenia równowagi elektrolitowej. Podsumowując, słuchanie własnego organizmu jest kluczowe. Każdy ma inne potrzeby. Podsumowując to wszystko, Popularne teorie zdrowotne często mają w sobie ziarno prawdy, ale wymagają krytycznego podejścia i naukowego wsparcia. Kluczem do zdrowia jest równowaga, wiedza i dostosowanie praktyk do własnych potrzeb. Nie ma uniwersalnych rozwiązań, które działają na każdego, dlatego warto zawsze zasięgać opinii ekspertów i opierać się na dowodach naukowych. W zdrowiu nie chodzi o mity czy trendy, ale o podejmowanie świadomych decyzji na podstawie faktów. Sądzę, że zaciekawił ten odcinek Państwa. Czekam na komentarze, co o tym sądzicie, bo każdy ma jakieś doświadczenia w tym względzie. Piszcie, chętnie poczytam. I jeśli się spodobał odcinek, bardzo proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. I zapraszam za dwa dni na kolejny ekscytujący odcinek programu Sekrety Życia. A dzisiaj życzę udanego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.